Najpierw zrobię kółko ruchome. W pierwszym okrążeniu wykonam sześć półsłupków. Zmniejszam kółko. W drugim okrążeniu wykonam dwanaście półsłupków nawijanych, czyli w każdym oczku po dwa półsłupki nawijane. Pierwszy półsłupek nawijanych oznaczę. Jeden i w tymże oczku drugi półsłupek nawijany. Jeden, dwa. W trzecim okrążeniu wykonam dwadzieścia cztery słupki. W każdym oczku po dwa słupki. Pierwszy słupek oznaczam. Jeden, dwa.
Jeden, dwa. Powtarzam. W czwartym okrążeniu uzyskam trzydzieści sześć słupków. W co drugim oczku zrobię dwa słupki. W pierwszym oczku jeden słupek. Oznaczam go. W drugim oczku dwa słupki. Jeden, dwa. W trzecim jeden, następnym dwa. Powtarzam do końca okrążenia. W piątym okrążeniu uzyskamy czterdzieści osiem słupków. W co trzecim oczku wykonamy dwa słupki. Pierwsze dwa słupki wykonam na końcu, jeden, dwa, a w pierwszym słupku zrobię dwa słupki. Pierwszy słupek oznaczam. W tymże oczku drugi słupek i dalej wykonuję w co trzecim oczku dwa słupki. Jeden, jeden i w trzecim dwa. Powtarzam. Jeden, jeden i dwa. W szóstym okrążeniu uzyskam sześćdziesiąt słupków. W co czwartym oczku zrobimy dwa słupki. Pierwszy słupek wykonam w tym ostatnim słupku, drugi i trzeci w dwóch pierwszych słupkach, a w następnym dwa słupki.
Więc drugi słupek robię i od razu oznaczam. Trzeci słupek i w następnym oczku dwa słupki. Dalej wykonuję w co czwartym oczku dwa słupki. Jeden, dwa, trzy i w czwartym dwa słupki. I znów jeden, jeden, jeden i w czwartym dwa. W siódmym okrążeniu uzyskamy siedemdziesiąt dwa słupki i zrobimy w co piątym oczku dwa słupki. I zaczynamy od pierwszego słupka. Pierwszy słupek oznaczam, drugi słupek, trzeci, czwarty i w piątym oczku dwa słupki. Jeden, dwa. I znów jeden słupek, drugi, trzeci, czwarty i w piątym oczku dwa słupki. Powtarzamy. Okrążenie ósme. W tym okrążeniu uzyskam osiemdziesiąt cztery słupki. W co szóstym oczku wykonam po dwa słupki. Pierwsze trzy słupki wykonam na końcu okrążenia. jeden, dwa, trzy. Następnie czwarty i piąty w pierwszych dwóch słupkach.
Pierwszy słupek oznaczam. W drugim piąty słupek i w następnym dwa słupki. <clears throat> Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i w szóstym, w szóstym oczku dwa słupki. Jeden, dwa. Powtarzam. W pięciu oczkach po jednym słupku i w szóstym oczku dwa słupki. Jeden i dwa. Dziewiąte okrążenie. W co siódmym oczku dwa słupki. Pierwsze sześć słupków wykonam na końcu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W siódmym oczku, tutaj w pierwszym słupku wykonam dwa słupki. Jeden. Oznaczam pierwszy słupek i drugi słupek w tymże oczku. Dalej robię w co siódmym oczku dwa słupki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i w siódmym dwa słupki. Jeden, dwa i znów sześć słupków.
I w siódmym dwa słupki. Jeden, dwa. Powtarzamy. Mam dziewięć okrążeń. Teraz wyrównam robótkę, następnie wykonam koronkę. W następnych trzech oczkach robię po jednym półsłupku nawijanym. Jeden, dwa, trzy. W kolejnych trzech oczkach po jednym półsłupku. Jeden, dwa, trzy. I w następnym oczku oczko ścisłe. Mam koło. I teraz robię koronkę. Trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. W tymże oczku robię jeszcze słupek. Trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. Mijam dwa oczka i w następnym robię dwa słupki. Jeden, dwa. Powtarzam trzy oczka łańcuszka. Mijam dwa oczka i w następnym robię dwa słupki. Kończę okrążenie oczkiem ścisłym w trzecim oczku. Jeden, dwa, trzy. Teraz zrobimy ostatnie okrążenie. Jedno oczko łańcuszka liczę jako pierwszy półsłupek. W drugim słupku robię półsłupek.
W łuku robię półsłupek plus trzy oczka łańcuszka i w tymże łuku półsłupek. W następnych dwóch słupkach po jednym półsłupku. Jeden, dwa. I znów w łuku półsłupek, trzy oczka łańcuszka i w tymże łuku półsłupek. Powtarzamy do końca okrążenia. I kończę robótkę w pierwszym oczku, robiąc oczko ścisłe.